Cześć! Witajcie na kanale 4x4 Majsterkowanie Hobbystyczne. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, na jakim etapie jestem przy pracach przy Suzuki Vitarze oraz To jest wiązka, fajnie okrojona. Całe pudło przewodów, które nie będzie w ogóle potrzebne. Intercooler został zamontowany z Forda Focusa, zrobiony tutaj dolot. Chłodnica została odchylona tak, aby tutaj zmieścić rurę z nierdzewki idącą do korektora. Tutaj zostały dorobione tulejki do chłodnicy, po prostu aby ją podnieść do góry tak, aby ten króciec, który tam się znajduje na dole, nie wadził o ten blachę i można było go swobodnie założyć. Tutaj jest założony fajny przekaźnik, od razu zbudowanym bezpiecznikiem. On będzie sterował wentylatorem chłodnicy. Tutaj jeszcze podładowuję trochę akumulator, bo niestety jest padaka i będę musiał go wymienić za niedługo, ale powinna zapalić. Zaraz zrobimy test. Zostało mi jeszcze zrobić podciśnienia do serwa. Mam już to wszystko rozplanowane, tylko teraz będę się tym zajmował, na razie jeszcze nie miałem czasu. Tu będzie jeszcze pewnie wspawany gdzieś czujnik temperatury do nowych zegarów. Jak widzicie, prowizoryczne krzesło już jest. Wiązka została już w miarę ogarnięta. Wpiąłem się ładnie do stacyjki. Rozruch jest już zrobiony ze stacyjki. Gaszenie tak samo. Udało mi się komputer, nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć. To jest to coś tam czarne. Dokładnie tam, gdzie teraz ostrość złapało. Czyli komputer od TDI znalazł się w tym samym miejscu, co był oryginalny Vitary. Było go strasznie ciężko zamontować, ale się udało, bo tam nie ma miejsca, a nie chciałem rozbierać całego tutaj wszystkich tych komponentów, żeby się tam dostawać. Po prostu umęczyłem się i udało mi się go tam wcisnąć. Liczniki, zegary są już rozebrane. Zamówiłem z AliExpress zegar, który będzie tutaj w zamian za obrotomierz. Będzie nowy odczyt obrotomierza elektryczny, do tego czujnik temperatury i parę jeszcze innych.
Z tego co sprawdziłem, niestety nie ma jeszcze ładowania, będę musiał prawdopodobnie wymienić alternator. Nie jest to dobra wiadomość, bo dostęp tutaj do alternatora nie jest taki łatwy i dobry jak w poprzednim Vitarze, bo miałem go u góry. Sami spójrzcie. Dokładnie w tym miejscu znajduje się alternator. Będzie tutaj przekaźnik zrobiony 40-amperowy i podłączone pod sterowanie z oryginalnego sterownika. Z tego co zauważyłem po pierwszej jeździe, wydaje mi się, że wspomaganie dużo lepiej działa. Z tego co się orientowałem, to pompa jest wydajniejsza w TDI niż w Vitarze. Bardzo delikatnie chodzi kierownica, to fajnie na plus. Tutaj będę chciał się jeszcze wpiąć w bezpieczniki, w oryginalną puszeczkę od Vitary. Wyeliminowałem wszystkie te, które po prostu były nieużywane. Zwolniło mi się trochę miejsca. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tutaj jeszcze zrobię sobie dodatkowy przekaźnik od wentylatora, od grzania świec. Akurat fajnie wykorzystam wolne miejsce. Będę musiał coś wymyślić jeszcze z puszką od wyciągarki. Wcześniej miałem ją w miejscu tutaj w intercoolera. Teraz no niestety wcześniej była tutaj w tym miejscu. Będę musiał coś wykombinować, zrobić jej jakieś mocowanie. Jak macie jakieś pomysły, gdzie można by ją zamontować, możecie dać znać. Bo u mnie już trochę miejsce się zawęziło i nie będę miał za bardzo tego gdzie upchnąć. Lampy też będą na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany. Ta jest cała, tą niestety zbiłem. Mam do niej nową szybę, więc jakby ktoś chciał kupić te lampy, będę sprzedawał komplet i dam do tego w gratisie nową szybę, ale trzeba ją zmienić po prostu samemu. Ja nie mam na to czasu, a lampy będę budował jeszcze raz, tylko trochę z inną soczewką, ale to też pokażę Wam jeszcze w następnym filmiku. Najpierw muszę tego TDI-ka uporządkować, żeby to wszystko było cacy. Jakby ktoś był zainteresowany, bagażnik dachowy, ten widoczny tutaj, będę sprzedawał. Możliwe, że razem od razu z LED barem. On ma tak samo mocowanie na high lifta i z high liftem. Będę robił po prostu bagażnik aluminiowy. Zderzaki, które były przy Vitarze, też będą szły na sprzedaż. Jakby ktoś był zainteresowany, możecie pisać do mnie na priv albo w komentarzu pod filmikiem, ja się do Was odezwę. Ceny nie będą jakieś kosmiczne. Chciałbym wziąć po prostu tyle, ile wyszedł mi materiał. I tak jak tutaj LED, czy tak samo high lift. Więc piszcie śmiało w komentarzach, jak ktoś będzie zainteresowany. Myślę, że się dogadamy. Za mną kolejny dzień prac przy Suzuki Vitarze. Pokażę Wam, jak wygląda aktualny postęp i co już udało mi się zrobić.
Jak widać, elektryka w samochodzie została już znacznie bardziej uporządkowana. Wszystko zostało opuszczone w peszlach, będzie to jeszcze później troszeczkę bardziej uporządkowane. Teraz niektóre kable jeszcze idą luźno. Tutaj został zdemontowany układ chłodzenia, ponieważ musiałem zdemontować alternator, nie było ładowania. Zostały alternatory, dwie sztuki oddane do naprawy. Myślę, że w najbliższym tygodniu do mnie wrócą i będę mógł to już poskładać na gotowo, żeby tego nie rozbierać. Tutaj został wykonany taki adapter zamiast zaworu EGR. Zobaczcie, jak go wykonałem. Zegary prawdopodobnie zostają oryginalne. Przygotowałem nowe tarczki. Działam z tym właśnie. Będę chciał to wszystko podłączać, żeby było w oryginale. W przyszłości jest możliwy plan zaprogramowania nowego wyświetlacza do odczytu danych bezpośrednio z komputera Vitary, ale to jeszcze nic pewnego. Ja osobiście programuję w kilku językach, więc myślę, że to takie moje dodatkowe wyzwanie. Nie miałem wcześniej styczności za bardzo z programowaniem przy samochodach, ale będę chciał to zrealizować. Zamówiłem już kilka takich komponentów, które będą mi niezbędne, ale na razie nie, tak po prostu to jest taki luźny temat. Nie wiadomo, czy mi się to uda zrobić. Będę chciał w wolnej chwili z tym podziałać, bo z czasem też bywa różnie. Tak to się prezentuje. Tutaj leżą jeszcze rurki, które wcześniej wykonałem. Tutaj jest czujnik termiczny do załączania wentylatora chłodnicy. Miałem tutaj początkowo wspawywać również czujnik do odczytów temperatury na zegarach, ale będzie on zamontowany finalnie na tej rurce, która jest przecięta i właśnie ją teraz widać. Wykonałem na tokarce prosty trójnik, znaczy trójnik, króciec na wąż. To będzie razem z tym zespawane. Zostało to nagwintowane pod czujnik witarowy, aby odczyty były jak najbardziej prawidłowe, czyli takie jak były w oryginalnym czujniku i zegarach z Vitary. Problem, który teraz mam, to jest problem z czujnikiem poziomu paliwa. Po prostu miałem wcześniej zbiornik z butlą z gazem pod samochodem i ten czujnik po prostu nigdy mi nie działał. Odkąd kupiłem ten samochód, ten czujnik był zawieszony w jednej pozycji i nie działał. No i na ten moment włożyłem nowy czujnik do zbiornika paliwa. Próbowałem go podłączyć do zegarów, ale niestety wskazówka w ogóle nie dyga. Będę miał nowe zegary prawdopodobnie w tym tygodniu, więc zobaczę po prostu, czy to jest kwestia zegarów, czy może gdzie indziej leży problem, bo podłączałem również oporniki do tego, żeby go podpiąć na krótko i niestety nie ma żadnej reakcji. Zobaczymy, myślę, że coś poradzi w tym tygodniu, bo chciałbym zachować wszystko w oryginale. Zrobiłem sobie nowe tarcze, które widzieliście wcześniej. Bardzo mi się one podobają wizualnie i chciałbym, żeby one zostały. Z takich ważnych rzeczy, które będę chciał jeszcze zrobić, po pierwszej przejażdżce takiej już na asfalcie czy gdzieś w delikatnym terenie, wykonać zderzaki z aluminium. Chcę się nauczyć spawać aluminium i myślę, że to będzie takie dobre zadanie na początek. W kolejnych odcinkach myślę, że nagram też coś Z pracy z tokarki. Kilka osób mnie pytało, jak sobie radzi tokarka JSTSS po remoncie. Tutaj pokażę Wam, jak ona wygląda. Miałem wcześniej tokarkę Tytan 750 Chinkę. Została sprzedana. Ta wleciała w miejsce starej tokarki. Starej nowej, bo Chinka była nową tokarką. Była bardzo precyzyjna, ale po prostu nabyłem starszą tokarkę. Chciałem zobaczyć, jak się na tym pracuje. No i tak została już u mnie. Tutaj taka ciekawostka mała. Nabyłem w weekend fajną frezarkę, już Wam pokażę jaką. Fajna frezareczka, odkupiona z zakładów za bardzo niskie pieniądze. Co prawda nie uruchamia się, ale silniki zostały sprawdzone na krótko, działają, więc możliwe, że po prostu jakieś coś się spaliło w stycznikach, może nawet bezpiecznik, jeszcze tego nawet nie rozbierałem, nie ma czasu, czeka na swoją kolej, ale fajny sprzęcik będzie służył w warsztacie. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw suba na tym kanale, łapkę w górę, a jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz pod tym filmikiem. Będę bardzo wdzięczny i zmotywuje mnie to do dalszej pracy. Dzięki i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!